Siema, tu Chylo. Jak mówiłem, będzie film o pompie z Maserati. Także jedziemy zaraz sprawdzić, jak tam prace poczyniają. Filterek nowy zamówiony, a resztę dowiecie się zaraz w kolejnych ujęciach. Trzeba całe zawieszenie rozbierać do tego, nie?
Całą, całą kostkę. No to tam na zdjęciu masz kostkę, nie? Chyba ci wysłałem.
No. Mhm.
Zostało tylko to z tego.
A co to jest?
Do pompy się to przykręca.
Aha.
Ale pompa nowa, już ci pokażę, gdzie to jest. Pompa nowa, bo to jest jakaś pozmianowa pompa, nie?
Co?
Ta pompa jest pozmianowa, co teraz zamówiłeś jakąś.
No, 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 podobno.
Wiesz? Chodzi o to, że ta pompa, która tu ma, tu ma to przykręcane, a twoja w ogóle nie ma otworu w tym miejscu.
Mhm. Aha.
I tego się nie da przykręcić.
Czyli co, czyli ogólnie silnik był czyściutki, nie ma objawów, nie? Jako tak.
No, nie, nie, nie. Nawet tam nic nie wypadło.
No to.
Nic też bez nagarów jakiś taki specjalny.
No mówię, że nagaru nie było. To idealnie. Normalnie obróbka master level.
No.
Takie maleństwo i tyle, tyle może zrobić spustoszenia. No tylko czyste to spoko.
No.
To musiało go przepukać.
No jeszcze popatrz, kurwa, zleciało. Z filtra. Jakieś tam pojedyncze są, no nie? Tylko patrzysz.
No, no są faktycznie jakieś delikatne, ale to mało. Ale to już praktycznie, no w porównaniu z tamtym, co to praktycznie chyba nie ma, nie?
No.
No, pierwsze oględziny w trakcie roboty już za nami. Myślę, że samochód będzie gotowy na jutro, jak wszystko dobrze pójdzie. Yy, no i co? Na razie jestem pozytywnie zaskoczony, albo w sumie no, przewidywania się sprawdziły. Silnik jest czyściutki. Mój mechanik mówi, że nie ma grama nagaru. Praktycznie jak na przebieg ponad sto tysięcy. Także naprawdę jest bardzo dobrze. No i co? Będę Was dalej informował już jak będzie wszystko gotowe.
No i maserek odebrany. Cztery dni zajęła robota. Także zaraz sprawdzimy, jak to jeździ, bo prezentuje się jak zawsze <laughs> wyśmienicie. Także już będziemy testować, co dała nam wymiana tej pompy. Ciśnienie na ssaniu w normie. Podczas jazdy, jak widzicie, ciśnienie oleju też w normie. Samochód ładnie mruczy. Nie ma żadnych negatywnych objawów póki co. Po pierwszych tam pięćdziesięciu kilometrach. Także wszystko, wszystko gra. Ale również grało też przed, także nie ma problemu. Oczywiście zalany olej dziesięć W sześćdziesiąt Millersa, polecany na naszej grupie, polecany przez mechaników. No i tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, różnica jest między pięć W czterdzieści a dziesięć W sześćdziesiąt taka, że na pięć W czterdzieści na dziesięć tysięcy to tak przy dziewięciu, dziewięciu i pół musiałem ten litr oleju dolać. W przypadku dziesięć W sześćdziesiąt nie musiałem, więc troszkę gęstszy olej tutaj daje na pewno lepszy efekt. Również, jak wspomniałem, wydaje mi się, że silnik jest troszkę cichszy niż na pięć W. Zarówno sama jednostka, jak i dźwięk z wydechu. Jak widzicie, na przyspieszaniu wszędzie cały czas ciśnienie jest eleganckie. Wszystko tutaj gra i jest jak ma być. No cóż, koszty jakie tutaj były. Sama pompa, w zależności tutaj jak Wam się uda wynegocjować rabat, to jest mniej więcej okolice tam dwa tysiące złotych za pompę.
W A S O Maserati. W Polsce mamy dwa A S O, jak wiadomo, Katowice i Warszawa. Do tego trzeba dokupić parę betów, które pokazywałem w poprzednim filmie, także można obejrzeć. No i co? Tutaj koszt wymiany u mechanika nieautoryzowanego, mojego prywatnego mechanika, u którego robię wszystko z tym samochodem, to jest trzy tysiące osiemset. Także myślę, że szału nie ma. Oczywiście wliczamy tutaj jeszcze olej, filtr, bo to też trzeba było zmienić. No i co? Każdemu, kto się zastanawia, waha, boi się tego silnika, no to raz, że polecam, bo nie jest to jakaś wygórowana kwota przy ogólnym budżecie, który przeznaczamy na użytkowanie tego samochodu. Więc jak najbardziej warto to zrobić. Jak widzicie, u mnie przebieg sto cztery tysiące. Yy, tylko uczulam, bo miałem różne telefony, pytania, pisaliście. Nie, u mnie nie było żadnych objawów. Samochód nie dymił, ciśnienie było od początku w normie. Yy, jedynym objawem, który zasugerował wymianę tej pompy, to tutaj powtarzam, to było znalezienie, yy, pojawienie się delikatnych opiłków koloru srebrnego yy, na filtrze oleju przy wymianie. Najprawdopodobniej było to spowodowane nie już totalnie kończącą się pompą, tylko tutaj jazdą torową, bo nie oszukujmy się, no przecież nie jest to samochód wyścigowy, można oczywiście sobie skoczyć, ale ewidentnie ten silnik, no trzeba, trzeba tutaj być wyczulonym na użytkowanie go w warunkach torowych. Yy, no i tutaj najprawdopodobniej to było głównym powodem tych opiłków, bo przy kolejnych dwóch szybszych wymianach, jedna po trzech tysiącach oleju, druga po sześciu, praktycznie tych opiłków, jak widzieliście również na, na tutaj poprzednich wrzutkach, nie było, także możliwe, że było to jednorazowe, nie mówię, natomiast warto na pewno przy tym przebiegu sto tysięcy, może i wcześniej pomyśleć o tej pompie. Pompa różni się od pompy, yy, pompy, którą ja miałem, czyli jest to yy, nowsza pompa, jest to troszkę inny, inny produkt, więc możliwe, że coś poprawili. W każdym razie według wielu tutaj znawców Maserati i silników twierdzą, że po wymianie pompy nie ma już problemu, więc myślę, że jest to świetna sprawa, tak jak w B M W M pięć E sześćdziesiąt lub E dziewięćdziesiąt M trzy zalecają wymianę panewek tak czy siak, to tutaj myślę, że w tym silniku wymiana pompy jest jak najbardziej. Mam nadzieję, że pomogłem.
Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Udzielę chętnie odpowiedzi. Można też pisać standardowo na moim blogu, na Facebooku, jeśli kogoś coś jeszcze nurtuje. No i tak jak powtarzam, ja nie miałem żadnych objawów, jest to profilaktyczna wymiana, yy, która uważam, że no polecam każdemu, żeby to zrobić przy tym silniku. Bo no cóż, dzwonili też ludzie z jakimiś po prostu rzeczami, gdzieś tam katowali, ścigali się tymi sam, tym samochodem, potem gdzieś dym, albo że nagle paliwo rozcieńczone, że olej rozcieńczony z benzyną, no ale to trzeba się zastanowić, skąd się wzięły im takie objawy, tak? Skąd się, skąd się w ogóle wziął ten problem? I najpierw rozwiązać ten problem, a potem się zastanawiać, czy to nie pompa, bo w mojej opinii to coś innego. Także jeszcze raz pozdrawiam. Zapraszam standardowo do subskrypcji, jeśli Wam się podoba. No i co? Ciao!